Witam w kolejnym odcinku ze Star Citizena. Tym razem wi witam was na stacji Pyro Gateway, a to dlatego, że dzisiaj się zajmiemy fazą czwartą z eventu Save Stanton. Została ona aktywowana kilka dni temu, tak jak to teraz nagrywam, to chyba dwa dni temu. I to jest szczerze chyba najnudniejsza faza, jaka jest aktualnie aktywna, dlatego że ona polega czysto na podróży między różnymi stacjami, planetami, żeby dostarczyć właśnie do tej stacji tutaj ładunek. To jest czysty cargo run. Jest on dosyć prosty, jakby filozofii w tym nie ma żadnej. Jeżeli wy nie macie fazy czwartej aktywnej, w sensie nie widzicie tutaj misji Save Stanton Phase cztery, to najprawdopodobniej będziecie musieli zrobić poprzednie fazy, albo chociażby trzecią fazę, nie jestem pewien. Wiem tylko tyle, że niektóre osoby yy, nie mają jakby tej fazy aktywnej z jakiegoś powodu i nie do końca jestem pewien dlaczego. Więc jeżeli nie macie tej fazy aktywnej i nie skończyliście jeszcze poprzednich misji, to się upewnijcie, że macie wszystkie tam misje zrobione. Jeżeli macie wszystkie misje zrobione, to w takiej sytuacji nie wiem, co wam powiedzieć, naprawdę. Byście musieli może zre zrelogować się na inny serwer czy coś. E, tak czy siak, te misje tutaj, co są aktywne, one są bardzo proste. Jak widzicie, tutaj macie wypisane dokładnie, to miejsce was najbardziej interesuje tak naprawdę. E, są tutaj wypisane różne e, rzeczy, które potrzebujecie kupić z własnej kieszeni i dostarczyć tutaj. W tym przypadku to jest chyba najlepsza misja, którą mogę wam polecić. E, musicie kupić Agricium, Medical Supplies i Processed Foods. I tutaj jest nawet pokazana ilość mniej więcej, ile będziecie musieli, nie że w sumie, tylko na ładunek będziecie musieli yy, wziąć tego cargo. Ja to misję zaakceptuję. Jak widzicie, będę musiał kupić osiemnaście Medical Suppliesów, dziewięć Agricium i dziesięć Processed Foods. Yy, I teraz, no, gdzie można to kupić? No tutaj oczywiście piszę lokację, gdzie można to sobie załatwić. Yy, tylko że tu pokazuje jedną, może dwie lokacje w sumie, ale te, te, te rzeczy można kupywać w różnych lokacjach. Na przykład Agricium pokazuje, pisze, że można kupić na y, Sal dwójce, na Lerii, ale to tak naprawdę można kupić nawet na Microtechu. Tak samo Processed Foods, tutaj pisze, że można kupić na Terra Gateway albo Baijini Point, ale tak naprawdę Processed Foods można kupić na mnóstwo innych stacji. Ja w komentarzu przypiętym wrzucę link do stronki, gdzie będziecie mogli sobie samemu sprawdzić, gdzie można dany jakiś commodity sobie kupić, więc jeżeli chcecie sobie ustalić jakąś trasę łatwiejszą do znalezienia z y, tych y, commodity, to proszę bardzo. Wejdźcie w ten link przypięty i sobie znajdziecie y, commodity, które wy potrzebujecie i będziecie mieli napisane dokładnie, gdzie można znaleźć te commodity. Ja akurat wziąłem tą misję nie bez powodu, dlatego że już <laughs> robiłem ją kilka razy i ją, tak jak mówię, mogę polecić wam. Pierwsze miejsce, które odwiedzimy, to będzie na Arcorpie Baijini Point, tam można kupić Processed Foods, bardzo łatwo. A potem lecimy na Microtech.
I na Mikroteku, na planecie Calliope będzie można kupić e, tu w tym miejscu na e, e, tutaj, na Mining Facility ósemce można kupić e, Agricium, więc jeżeli nie ma na tej lokacji tutaj, na Rayari Kaltag, bo tutaj też jest Agricium, to możecie sobie polecieć tutaj na Mining Facility S M C A osiem. A tak poza tym to jeszcze odwiedzimy jedno miejsce, które się znajduje gdzieś tutaj było, tutaj Rayari Anvik, jeżeli dobrze pamiętam, czy McGrath to był? A nie, przepraszam, to był Rayari McGrath, który jest na, <laughs> na Clio, dobrze pamiętam? Czy to była ta druga planetka? To jest Cantwell, tutaj jest McGrath, o właśnie. Więc my odwiedzimy trzy lokacje w sumie, kupimy trzy różne materiały i potem polecimy to sprzedać. No mówię, bardzo prosta misja i ona jest tak naprawdę bardziej czasochłonna niż rzeczywiście jakaś trudna. Oczywiście też zalecam wam się zaopatrzyć w statek, który może przewozić większe ilości cargo, to po pierwsze. A po drugie też zalecam wziąć takie rzeczy jak Tractor Beam, w sensie ten karabinek Max Lift Tractor Beam. Można go kupić na jakiejkolwiek stacji, która posiada cargo deck. W sensie w windzie jak jesteście, to wchodzicie po prostu do... Jezus, jak się to nazywało? Cargo coś tam się to nazywało. I w sumie tyle. Więc się zobaczymy na miejscu, bo <laughs> nie ma co pokazywać całej podróży, bo to, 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 to będzie trochę trwało. No to za chwilę będziemy lądować. Jakiś statek jest w ogóle na środku. Ktoś go chyba albo zostawił, albo ktoś, nie wiem, laga dostał. Co to jest w ogóle? Eee, aha, to jest chyba... Aha, to jest chyba Intrepid z... Nie, czekaj, co, co to są za statki? Boże święty, dobra, nieważne. Miesza z tym. E, gdzie jest mój hangar? Który to jest? On gdzieś tutaj jest? Ja nie widzę znacznika mojego. No, teraz się pojawił. Jakiś lag serwera musiał być na chwilę. No ale tak jak mówiłem wcześniej, jak same misje są bardzo proste i są praktycznie identyczne, prawie identyczne co do, co, co, co te misje z pierwszej fazy, które widzieliście. Tylko minus, jest, minus oczywiście walka i fakt tego, że wy musicie z własnej kieszeni wy, wy, wyrzucić trochę pieniędzy. Dlatego zanim podejdziecie do fazy czwartej, no to przede wszystkim to jeżeli jeszcze nie robiliście żadnych faz albo już zrobiliście, to po pierwsze zalecam wam nie wydawać za dużej ilości pieniędzy. Na pewno z tych y, trzech poprzednich faz, które robiliście, to już pewnie zarobiliście sporo. Dlatego wam zalecam zostawić te pieniądze, chyba że już je wydaliście na coś. Yy, a w każdym innym przypadku, jeżeli nie macie pieniędzy, to zróbcie jakieś misje, bardzo proste nawet, nie wiem, jakiś bunkier czy cokolwiek. Bylebyście mieli zapas tej, tej, tej kasy, bo będziecie musieli tę misję zrobić sześć razy, a z tego co ja zauważyłem, to na jedną taką misję się wydaje, o Jezus Maria, nie wiem, z osiemdziesiąt tysięcy, może gdzieś koło tego. No tak czy siak po każdej tej misji i tak wy dostajecie wypłatę jakąś dostajecie, więc coś, coś tam tej kasy odzyskacie, ale nie jakoś dużo. Dlatego bardzo mocno wam zalecam albo yy, zrobić jakieś misje y, inne, zanim, przyj- zanim będziecie chcieli robić fazę czwartą i żebyście mieli zapas kasy, albo jeżeli już macie zapas tej kasy, to jej po prostu nie wydajcie. Ja bym chciał też wam bardzo podziękować w ogóle za pozytywny odbiór, jakie mają moje filmy. Jakby serio się nie spodziewałem, że y, to, co ja będę tutaj robić z tego Star Citizena, to się jakoś y, przebije, że się tak wyrażę.
Shopping. Crusader
I jestem bardzo uszczęśliwiony faktem tego, że wam się podoba to, co robię.
Stay at the luxurious accommodation four Empire-class shipyards and above
Mimo faktu tego, że to nie są filmiki najwyższych lotów, nie posiadam jakiegoś ekstremalnego e, editingu i jakichś efektów specjalnych, to są proste gameplayowe filmiki, więc tak jak mówię, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i wam bardzo dziękuję za to, że wam się podobają te filmy.
unforgettable. Cloud shuttles arriving daily.
No ale dobra, e, potrzebuję kupić dziesięć sztuk Processed Foods,
Orison, the city in the clouds.
więc e, no nie mogę kupić e, boxa S C U z dziesięcioma ilościami tego, e, nie, nie mogę kupić dziesięć S C U. Mogę sobie tutaj wybrać rozmiar boxa, więc będę musiał kupić jedną ósemkę za tysiąc dwieście piętnaście
Your ready to reset your expectations from the everyday
i będę musiał jeszcze kupić jedną za dwójeczkę za trzysta cztery. Więc już na same processed foods, które są chyba jedne z najtańszych commodity, to <laughs> już trochę wydałem.
incredible shopping.
Więc prawda nie jakoś dużo, ale
Crusader is calling. Stay at the luxurious accommodations, four Empire-class shipyards and above in a
przez te sześć misji to się uzbiera. Możecie sobie zrobić te mniej lub więcej dwa tysiące, trzy tysiące prawie, albo dwa i pół tysiąca, o bardziej, dwa i pół tysiąca razy sześć. To się trochę uzbiera. A sobie jeszcze trzeba policzyć Agricium i Medical Supplies i z tego co mi wiadomo, z tego co zauważyłem, to chyba Medical Supplies są najdroższe. No teraz trzeba to tylko załadować, zanim mnie wyrzucą z mojego hangaru. No i oczywiście po nabyciu y, samego cargo to trzeba najpierw to też wystawić. Z tego freight elevatora trzeba użyć. Okej, dobra. Cyk, cyk, cyk. Ja teraz biorę mój karabinek do ręki i za chwilę to się załaduje.
I'm sorry. Due to inactivity, we have been forced to assign your landing zone to another customer.
Się już A T C niecierpliwi. Chociaż to jest prawdopodobnie błąd, yy, bo ja tam dwa razy kliknąłem, żeby wezwać swój hangar, więc, więc no. No statku nie powinno mi zjeść, mam nadzieję, że mi nie zje. A nawet jakby zjadło, to i tak bym musiał go tylko tam jakąś, nie wiem, karę zapłacić czy coś, albo po prostu go z ten...
Czemu to wszystko jest takie głośne? No dobra, Processed Foods mamy. Teraz kolejna rzecz to będzie Agricium chyba. Na końcu Medical Supply skupimy. Oczywiście zanim to się stanie, to ja najpierw potrzebuję paliwa, którego wziąć nie mogę, dlatego że gra uznała, że nie jestem na landing padzie, więc będę musiał, kurde, schować statek i będę musiał go pewnie znowu wystawić, żeby mi gra uznała, że siema, jesteś wylądowany na landing padzie. Aha, gra w ogóle mi mówi, że muszę sklejmować mój statek, a nie, że go mogę schować. Okej, dobra, no to w takiej sytuacji to ja będę musiał wezwać po prostu na nowy hangar. Super, świetnie. Klasyczny Star Citizen, w którym nigdy nic nie idzie po maśle. No dobra, to ja się tu zrefueluję i się zobaczymy w... na Mikroteku już prawdopodobnie, bo teraz jedynie co mi pozostało to podróż tam właśnie. No w końcu na Mikroteku, Boże Chryste. To była podróż sześciominutowa, ona trwała jakby, nie wiem, pół godziny bym tu spędził w tym locie kwantowym. Dobra, gdzie tutaj to jest? Kaltag, tak? Dobra. Nie pamiętam tylko, gdzie, co, co było gdzie. Czy tutaj były medical suppliesy, czy tutaj były... Yy, czy, czy tutaj było Agricium. No najbardziej interesujący film na tej planecie to to nie będzie, dlatego że to będę tylko ja latający z jednego miejsca do drugiego, yy, ładujący cargo i rozładowujący je na końcu. Ale może któryś z was wykorzysta ten filmik yy, dla własnego użytku jako po prostu taki pseudoporadnik, gdzie co można kupić. Jeżeli będziecie mieli ten sam typ misji z właśnie Medical Suppliesami, Agricium, Processed Foods, to przynajmniej będziecie mogli już wiedzieć teraz, jak możecie latać przykładowo. Że Baijini Point, y, potem na Calliope lecicie, potem na tą, na ten drugi księżyc, y, którego nazwę nie potrafię wypowiedzieć. Okej, muszę wylądować najlepiej w sumie tutaj. A, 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 dobra, tutaj wyląduję. Oczywiście też chciałbym z, z, powiedzieć wam, że jeżeli się martwicie o jakieś um, ryzyko bycia spiracenia, czy to przez A I, czy to przez y, graczy, szczerze, przez A I jest i tak większa szansa na to, że traficie po prostu niefartem na jakiś snare A I, bo jakby jest zawsze szansa na to, jak transportujecie jakiekolwiek cargo, to jest zawsze szansa na to, że może was snare piratów złapać. Ale jeżeli chodzi o graczy, to nawet jeżeli byście zostali złapani przez jakiegoś pirata, o ile w ogóle, to nie wydaje mi się, żeby byli zainteresowani wami, dlatego że no jakby wa- wartość cargo, które wy przenosicie, jest tak mikroskopijna, że to jest żart, a przez to, że był potwierdzony wipe na wersję cztery zero, która ma wyjść podobno później w grudniu, jakby pieniądze nie grają, nie grają tutaj żadnej roli, więc jakby nawet piraci tutaj nie za bardzo cokolwiek robią. Ja widziałem na czacie, jak niektórzy, niektóre osoby pisały, że Piractwo szczerze się teraz nie opłaca, bo jakby po co wam kasa, którą za chwilę stracicie? Jakby jedynie co możecie robić jako piraci teraz, to po prostu mieć zabawę z tego, że kogoś spiracicie i w zasadzie tyle. Większość takich piratów raczej nie chce ryzykować śmiercią, e, tylko po to, żeby mieć cudzysłów zabawę z spiracenia jakiegoś biedaka na kilka tysięcy kredytów. Okej, ile ja tego Agricium potrzebuję? Dziewięć. To będę musiał kupić jedną ósemkę i jedną jedynkę, świetnie. Jedna ósemka, tutaj jeszcze jedynka. No te liczby niestety nie są zawsze równe, przez co no nie możecie sobie kupić na przykład dwóch ósemek, dwóch czwórek, jednej szesnastki. To, to, to zależy czysto od farta. Okay, dziewięć S C U Agricium jest i teraz trzeba będzie jeszcze się ruszyć na inną stację, znaczy nie stację, tylko na jeden outpost na tym drugim księżycu. Po medical suppliesy. Ja tylko załaduję to cargo i będziemy mogli lecieć dalej. Więc kolejnym naszym stopem powinien być, nie kontrakty, tylko mapa. To powinno być Rayari McGrath, który jest tutaj na tym drugim księżycu. Chyba na Clio był. Cantwell, tutaj jest McGrath, o właśnie. No to lecimy i doleciliśmy. To jest w ogóle zabawne, dlatego że na Clio nigdy za bardzo nie latałem, dlatego że nie było żadnego powodu, żeby tutaj latać. Głównie ze względu na to, że no jakby e, nigdy nie było tutaj żadnych misji. Czasami się zdarzało, że na Clio mógł być jakiś na przykład bounty target, którego trzeba zestrzelić z powietrza, ale jakby tak dawno nie robiłem misji bounty, albo jak już robiłem, to bardzo rzadko. Chwila, to jest, to jest winda? Aha, okej. Myślałem, że to będzie trochę większe. No, ale na Clio w zasadzie nie byłem, nie licząc oczywiście od tego eventu, kiedy się zaczął, yy, albo przynajmniej tej fazy. Jezus, to ja byłem tak dawno. Już kompletnie zapomniałem w ogóle na przykład o tym, że tak, że Clio ma y, taką fajną y, arenkę wyścigową, która jest zresztą niedaleko właśnie tej tutaj, o Jezus, what the hell, obok tej stacji, znaczy outpostu, albo że <laughs> samo Clio też ma wodę, znaczy może, może nie wodę, ciecz ogólnie, udającą wodę, jakieś tam morza i że rzek akurat nie ma, ale jakieś jeziorka, trochę kurde też tu wieje niestety. Teraz pytanie, który to był budyneczek. Nigdy też się nie potrafiłem nauczyć, żeby rozróżniać te budynki, który jest który. Że który na przykład jest y, właśnie tym storage'em, a który jest... Nie, dobra, to jest, to jest akurat Hydroponics, tam pisze. Który jest storage'em, który jest tam habitation i tak dalej, <laughs> do którego trzeba pobiec, żeby wziąć te... Yy, wziąć i kupić te rzeczy. Chyba tutaj, no tutaj. Więc potrzebuję osiemnaście medical suppliesów, to mogę sobie jedną szesnastkę wziąć. dwadzieścia pięć tysięcy, no medical suppliesy są najdroższe chyba. Mi się wydaje przynajmniej. Jedna szesnastka i jedna dwójeczka.
Kurde, to ja kupiłem po dwa boksy z każdego tego. Z każdego z tych commodity, które potrzebowałem. Teraz pozostaje tylko to załadować i jeszcze po drodze polecieć na y, stację Tresseler, tutaj na Mikroteku, dlatego że potrzebuję paliwa. Bo się z całego paliwa w, dosłownie wylatałem i no nie dolecę do Pyro Gateway stąd. No ale jak też widzicie, misja nie jest niczym też tak przerażająco trudnym. To jest kwestia posiadania dobrego statku, umiejętności pilotażu, wiedzy, yy, gdzie co kupić. No i też ekwipunku, bo tak jak mówiłem, ten traktor beam się jednak przydaje. Chyba że macie taki statek jak ja tutaj z tyłu. On jest teraz schowany, co prawda, ale tutaj jest traktor beam. To nawet jakbym nie miał tego karabinku, to bym po prostu wsiąść do siedzenia kopilota i użyć tego traktor beamu, żeby to wszystko załadować. No ale mamy wszystko. To jest całe cargo z całej misji. Teraz pozostaje mi tylko, tak jak już mówiłem, polecieć, yy, zrefuelować się i lecimy w linii prostej do Pyro Gateway z powrotem, żeby to wszystko sprzedać. Więc się zobaczymy na Tresselerze. Chciałbym też wspomnieć o tym, że ja nie, nie przerywałem w ogóle nagrywania od momentu, kiedy zaczęliśmy. I na chwilę obecną nagrywam ten film już czterdziestą szóstą i pół minuty. czterdzieści sześć minut trzydzieści dwie sekundy. Więc y, to jest jeden z tych typów misji, na który polecam mieć trochę czasu wolnego. Dlatego, że możecie trochę spędzić czasu tutaj. Refueling progress. I teraz pora na kolejny, już ostatni lot do Pyro Gateway, który pisze, że jest obscured, dlatego że jestem na stacji. A ta gra ma problemy z odczytywaniem danych ze stacji, bo uważa to za, nie wiem, wielką, ogromną planetę, czy cholera wie co jeszcze, więc yy, hmm, super, muszę najpierw wylecieć stąd. No ale tak jak mówiłem, jakby ja, ja teraz nagrywam czterdziestą szóstą minutę, czterdziestą siódmą już, ósmą w sumie, czterdziestą ósmą. E, więc no na pewno ten film tyle nie będzie trwać, ja przecież sporo tego czasu wytnę, bo większość z tego to jest latanie nudne, żmudne. E, I szczerze, ja teraz sam nawet nie wiem, czy ten film będzie w ogóle nawet trwać dwadzieścia minut chociażby. Ja sobie tak wymyśliłem, że tak mniej więcej dwadzieścia minut filmu bym chciał robić. Ja się teraz zastanawiam, czy to jest dostatecznie dużo materiału ja nagrałem, żeby ten film miał te dwadzieścia minut. Ale to już zobaczę, jak będę obrabiać ten film. No dobra. Pora polecieć do Pyro Stanton, ba Stanton Pyro Jump Point, jak oczywiście mi się to oznaczy. I się zobaczymy na miejscu. Więc yy, siup.
No to jeszcze tylko pięćset megametrów. I za chwilę powinniśmy widzieć jump point. Tą chmurę charakterystyczną bardzo. No proszę bardzo. No i witam z powrotem w tej niebieskiej chmurze, która wcale nie będzie prowadzić do jednego z najbardziej śmiertelnych i P V P infested systemów, jakie kiedykolwiek wyjdą do tej gry. Okej, dobra. Teraz tylko dotrzeć na stację, sprzedać to i... Matko święta, w końcu skończę tą misję, a trzeba to sześć razy zrobić, a to aktualnie to, co ja teraz robię, jest bodajże trzecią misją, więc będę musiał to jeszcze trzy razy zrobić. Boże święty, za jakie grzechy i dlaczego w ogóle? Ja to wszystko robię tylko po to, żeby dostać skiny. No i, no i repeatery w sumie też, to, to teraz pytanie, gdzie jest, gdzie jest mój hangar? Tam aż? Boże święty. No i w końcu jesteśmy na miejscu, to teraz pora powystawiać to wszystko. Pos-, pos-, posprzedawać. Jak oczywiście mój własny statek mnie wypuści. Nie będzie mi zamykać drzwi przed mordą. Dobra, to po kolei w sumie, to nie ma znaczenia, co najpierw wystawię i tak wszystko tu leci. Byleby tylko nie upuścić czegoś, nie przywalić w statek, żeby nie eksplodował. To jest jedyna rzecz, która mnie aktualnie teraz ma. Tylko na całe szczęście oni kiedyś zmienili właśnie te traktorbeamy, że jak coś się trzyma, to coś jest na traktorbeamie, to nie zadaje obrażeń statku. To już kiedyś mówię, zresztą mówiłem, chyba przy pierwszej fazie to mówiłem, że jak trzymacie coś traktorbeamem, to możecie sobie tym machać w swoim statku, uderzać o różne rzeczy i się nic nie stanie. Dopiero w sytuacji, gdybyście puścili to traktorbeamem i to by się zaczęło glitchować, bugować czy coś, to wtedy możecie jakieś obrażenia statkowi swojemu zadać, a tak poza tym to się nic nie stanie. Ja kiedyś miałem taką jedną sytuację, próbowałem załadować coś do mojego statku na traktorbeamie normalnie. To było na Taurusie moim. To było świeżo po tym, kiedy wyszedł patch z cargo właśnie z tymi freight elevatorami i tak dalej. I próbowałem coś załadować i za mocno przywaliłem w windę w moim Taurusie. Takim malutkim boksem właśnie, to był jeden S C U box. Cały mój statek po prostu postanowił sobie eksplodować i straciłem y, mniej więcej pół godziny mojego życia, misję, którą miałem wykonać to na Howling yy, i chęć do grania w tą grę na kolejny tydzień. A potem się okazało, że chwilę potem naprawili to i zmienili, że traktorbeamy nie będą zadawać obrażeń statkom i się przekonałem z powrotem do tej gry. I tak to mniej więcej wyglądało. Okej, cały ładunek zrobiony i powinniśmy teraz dostać misję, że jest zaliczona. No proszę bardzo, i zaliczone.
Po, już wam mówię, to jest równa prawie że godzina. Dosłownie dwadzieścia sekund, nawet o dziesięć sekund by minęło jeszcze i bym miał równą godzinę tej misji. I z tego co ja widzę, to chyba była trzecia. Tak, to jest trzecia misja. Będę musiał to zrobić jeszcze trzy kolejne razy, ale to już zrobię poza kamerą, no bez przesady. Ja nie będę wam teraz pokazywać jakichś timelapsów i wycięć yy, jakiegoś, nie wiem, montażu z tego, jak ja, kurde, ładuję ładunek jeszcze trzy razy. To byłoby trochę nudne. No ale jak widzicie, da się. Nie jest to jakaś bardzo ekscytująca misja, ale to nie jest też jakaś, jakoś trudna, więc jeszcze raz wam przypominam, wystarczy, że będziecie mieli dobry statek z dobrą ilością paliwa. Najlepiej, gdybyście mieli właśnie to, czyli właśnie y, to się nazywa Max Lift Tractor Beam. Go można kupić na każdej możliwej stacji, która posiada cargo deck.
Welcome to the please visit.
Nie jestem pewien nawet, czy,
Welcome to the A S O P Vehicle Retrieval System.
czy, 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 czy Pyro Gateway przypadkiem nie ma takiego cargo decku. Za chwilę zresztą zobaczymy. No proszę bardzo, jest Cargo Center. Jak sobie wejdziecie do windy głównej, to lecicie do Cargo Center, to wam przy okazji pokażę, gdzie można sobie kupić ten, ten Tractor Beam. Idziecie sobie tutaj do Cargo Services, to jest zawsze po lewej stronie od wind. Tutaj macie te panele. Jak sobie do nich wejdziecie, tutaj gdzieś, jak sobie oznaczycie Personal Weapons, to tutaj macie za dziewiętnaście tysięcy Max Lift Tractor Beam. No tani on nie jest, ale przynajmniej wam ułatwi trochę życia, bo nie będziecie musieli albo wydawać kasy na statek, który ma cargo deck, znaczy, fu, przepraszam, ma Tractor Beam, albo nie będziecie musieli się trudzić z Pyro Multitoolem, który i tak nie może większych boksów przenosić, bo są za ciężkie, więc nie będziecie mogli sobie mieć na przykład sytuacji, gdzie sobie kupicie dwie szesnastki albo jedną szesnastkę i po prostu sobie przeniesiecie ją Pyro Multitoolem, bo on jest za ciężki akurat. Boksy szesnaście S T już są za ciężkie. I to jest w sumie tyle, więc ja wam, yy, co, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się ten materiał podobał. Nie wiem, ile on będzie trwać. Na pewno bardzo dużo z tego wytnę. I yy, czy się pojawią jeszcze jakieś filmy inne? Jeżeli będzie kolejna faza Save Stanton, to na pewno się coś pojawi. I mam na myśli tutaj, że się pojawi coś jeszcze w międzyczasie do patcha cztery zero, bo w poprzednim filmiku, gdzie ja wam pokazywałem Perseusa, znaczy tfu, <laughs> Jezus, Perseusa, nie Perseusa, Polarisa, to mówiłem pod końcu, pod koniec, że kolejny film pojawi się dopiero później, przy okazji wystawy Anvila, gdzie będzie medyczny terapin, ale się okazało, że po drodze jeszcze faza czwarta się aktywowała, więc się tutaj filmik sam mi zrobił tak naprawdę. No a tak poza tym to mówię, zobaczymy się następnym razem najprawdopodobniej, kiedy będzie terapin medyczny, wam go pokażę, a potem będzie cztery zero, albo będzie kolejna faza. Powinny być teoretycznie jeszcze dwie fazy, będzie piąta i szósta chyba. No i co?
Mówię, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Oczywiście zachęcam do zostawienia oceny, do y, ewentualnej subskrypcji, jeżeli wam się ten filmik podobał i chcecie widzieć więcej. Zachęcam też do obejrzenia moich poprzednich filmów. I co? I tyle. Y, narka.